Cześć dzieciaki! Kolejny eksperyment w Klubokawiarni Praskiej z małymi Einsteinami. Dzisiaj zrobicie coś niesamowitego. Czasem pewnie przy świętach trzeba coś przetrzeć, wypucować, wypolerować lustro, stoły, blaty. Ale jeśli zostanie Wam chwilka na eksperymenty, polecam wykonać te eksperymenty, które zaraz Wam zaprezentuję. Do tego będziecie potrzebować jakąś brytwankę, e, jakąś tackę, płaską miskę, półmisek, cokolwiek macie, a nie pozwoli Wam zachlapać i zabrudzić stołu. Drugi element to są markery. Markery, flamastry, to co macie na pewno będzie wspaniałe. Ja mam akurat takie, ale Wy możecie mieć zupełnie inne. To, że są różne, nie znaczy, że się nie sprawdzą. Potrzebujecie również, słuchajcie, ręczników papierowych. Jeśli nie macie akurat, możecie wykorzystać papier toaletowy. Na pewno się sprawdzi, bo są zrobione z podobnych włókien celulozy, czyli mhm, drewna. Kiedy choinki nie są już potrzebne, bardzo często trafiają do fabryki, gdzie są przerabiane albo na papier, albo trafiają do pieca i dają nam ciepło. Hmm, ciekawe, co można wyczarować używając zwykłego ręcznika papierowego oraz flamastrów. Niezła zabawa. Pokażę Wam dwie wersje tej prostej zabawy. Pierwsza wersja to są odkryte karty, kiedy na papierze rysujecie sobie wzór. Jaki chcecie. Ja wykorzystałam dzisiaj motyw świąteczny i przygotowałam dla Was wielgaśny, kolorowy prezent. Jak sami widzicie, ma wiele kropek, wiele kolorów. Postarałam się, żeby był naprawdę kolorowy. Będzie nam potrzebna jeszcze pipeta. Jeśli nie macie pipety, można spokojnie, słuchajcie, z palca kropelkę puszczać albo wykorzystać słomkę. Wkładamy słomkę, zamykamy otwór na łoże i jeśli puścimy nad kartką, woda spokojnie wyleci. No dobra, no właśnie, potrzebna jeszcze nam jest woda, więc przygotujcie sobie dość dużo tej wody, bo zabawa będzie polegała na moczeniu papieru. Hmm, proste? Ale zaraz zobaczycie, kolory potrafią się niesamowicie łączyć i będą, słuchajcie, się rozjeżdżać. Więc im bardziej zrobicie plamiasty niespodziankę, tym flamastry bardziej się nasączą, słuchajcie, i wyjdzie nam przepiękna mozaika świąteczna. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego woda nie spływa po naszym papierze? Hmm, słyszeliście pewnie o absorpcji. Absorpcja to zjawisko, gdzie jakiś przedmiot wchłania płyny. Hmm, czy wasze ubrania absorbują wodę? Na pewno tak. A czy wasza skóra potrafi absorbować wodę?
Mhm. Dlatego też, kiedy kąpiecie się, wasze rączki zamieniają się w stare babuleńki i nóżki. Pozwala nam to w wannie zwiększyć chwytność pod wodą, więc w jeziorze lepiej wyłowimy muszelkę z dna, jeśli długo posiedzimy w wodzie, bo nasze paluszki, opuszki palców nabiorą wody i będą pomarszczone. Tak, że dzięki temu będziemy z łatwością chwytać różne przedmioty. Ale my tu gadu gadu, a zobaczcie, jak nam się obrazek rozjeżdża. Jestem ciekawa, jakie wzory wy wymyślicie. Jakie wzory będziecie chcieli sobie skonstruować. Jak będzie wyglądał wasz obrazek po całkowitym namoczeniu wody. Nasz ręcznik dość szybko chłonie wodę. O, a teraz zagadka dla spóźnialskich. Co było na rysunku? Hm? Wiecie? <laughs> Na pewno wiecie. No dobra, to był eksperyment prosty, ale teraz będzie trudniej. Słuchajcie, posprzątajcie po sobie, sprzątnijcie całą wodę i e, markery, które nie są już nam potrzebne. Musimy się upewnić, że podstawka, na której my będziemy pracować, jest całkowicie sucha. Więc porządnie wytrzyjcie dodatkowym ręcznikiem, tak żeby ani kropelka wody, ani jeden błysk nie znalazły się na naszej tacce. Ok? Naprawdę warto, będzie ciekawie. Użyj dodatkowych ręczników, żeby przyspieszyć ten proces i was tutaj nie zagadać. O, udało się, jestem gotowa. Następny eksperyment będzie taki. Zróbcie to samo, czyli narysujcie, słuchajcie, o, wzór. Nie mówcie nikomu jaki. To będzie, słuchajcie, świąteczna, sprzątaniowa zgadywanka. Hmm. Oprócz tego, że wzięłam, narysowałam tutaj pewien symbol świąt. Przykryłam je dwoje, dwoma dodatkowymi warstwami papieru. Ciekawa jestem, czy odgadniecie, co jest tutaj narysowane. Nie będzie tak łatwo, ponieważ nasz wzór jest niewidoczny. Czy będzie widoczny, jeśli zmoczę go wodą? Dobrze podpowiada Wam intuicja. Na pewno jest dobrze zgadliście, więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Zacznę może tu. Ja wzięłam wersję trudną, gdzie dwie kartki papieru są, ale Wy możecie wziąć pojedynczą.
Chyba muszę przyspieszyć. I czy już wiecie, co tutaj jest na rysunku? Pokażę Wam bardziej pionowo, będziecie mogli opowiadać, chociaż mnie kusi, żeby cały czas obserwować zjawisko absorpcji. Zobaczcie, jak pięknie się namacza i nasz rysunek jest coraz bardziej widoczny. Muszę się śpieszyć, zanim się nie rozmarzą kontury i żebyście mogli zgadnąć, czy już widzicie, co jest na obrazku? Aż mnie bolą palce. Mam nadzieję, że was nie rozbolą. Czy już widzicie? Zgadliście? Mam nadzieję, że już tak. Hmm. Jeśli macie przypuszczenia, co jest na obrazku, bo to trudna zagadka, możecie podzielić się swoimi wrażeniami w komentarzach. Zobaczymy, czy zgadniecie. Życzę Wam miłych zabaw, miłych eksperymentów i mam nadzieję, że pochwalicie się swoimi pracami, swoimi wzorami i wygracie zagadki ze swoimi rodzicami. Co było na obrazku pod dwoma warstwami papieru? Kto to wie? Czekamy na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Do zobaczenia!